Yo, siemanko ziomeczki, z tej strony Maczo siedem, a dziś was witam w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj ze mną jest...
Grizzly, witam serdecznie.
No i dzisiaj gramy w super, ponownie gramy se w super giereczkę Piggy i dzisiaj postaram się zagrać chapter jedenasty. Jak widzicie, jesteśmy sami na serwerze, mm, y, ale będzie z nami jakby bot Piggy. Y, no i po prostu y, spróbujemy jakby przejść ten chapter jedenasty, bo właśnie nowy jest. Dobra, dawaj. Wybieramy chapter, chapter jedenasty.
Jedenastka. Jeśli chcecie fabułę z Piggy, to zostawcie łapkę w górę. Jak będzie dziesięć łapek w górę, to nagramy fabułę.
piętnaście.
Albo... No dobra, to piętnaście.
piętnaście, który będzie fabuła. A, i w ogóle ten, jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, żeby nie przegapić żadnych odcinków i wybierz y, bota. No.
Bot plus player to w sumie ja i ty byśmy byli. Znaczy, bot i ktoś.
No tak, no. Mm. Nie wiem, w sensie, bo niedługo powinien być, ma być kolejny update właśnie w Piggy. No ale no zobaczymy. Nie tak chyba dzisiaj albo jutro powinien być, coś takiego, bo miał tak powinien być weekend, dobra. Yy, mam nadzieję, że yy, uda nam się za pierwszym razem przejść właśnie Piggy. Yy, ja ogólnie oglądałem u youtuberów, jak się grało w tą mapkę i tam trzeba do czołgu jakieś naboje, dobra. Yy,
Dobra, ja idę po pierwszy czerwony kluczyk potrzeba.
yy, tutaj są naboje.
Dobra, tu jest taki samo.
Okej. Ja mam niebieski klucz, mam. Mam blue key.
Aha.
O, dobra, tutaj idealnie jest. Dobra, odkluczyłem. Yy, idę sobie na górę.
Żeby wyjść, potrzebujemy gaśnicę.
Mam zielony klucz, mam zielony klucz.
A ja się zgubiłem. Aha, dobra. Ja czekaj, jak tu będzie czerwony? Ja nic nie mam.
O nie, Piggy się obudziła.
Potrzebny, potrzebny nam jest czerwony, śru, czerwony klucz i...
Dobra, widzę, poczekaj, ja widzę właśnie tam... O kurde.
Dobry.
O kurde, to jest Piggy.
To jest bot. No nie, zabił mnie.
Zabił cię?
No.
Co? Naprawdę?
No.
A, on teraz do mnie idzie. Się go boję. Ty mnie teraz też zabije zaraz. A możesz się zaraz pić?
Nie. W sensie ja poglądam ciebie.
Aha.
No chyba, że zrobimy małe, małe cięcie.
No nie wiem, nie wiem. Nie, nie zdążyłem zamknąć. Nie, nie. Nie. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Please, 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 please. Ale nie, no na boty się właśnie słabo gra, bo one chodzą cały czas za tobą i jest takie bez sensu trochę.
No.
No. A, serio.
O! Jest, zamknąłem mu. Ty, myślałem, że się zlagował. No nie! Yo. Ej, dobra, nie, dobra, to będzie takie trochę bez sensu, ale niech mnie zabije ta piggy.
Dobra, potrzebujesz klucz.
Zabij mnie, dobra, y, to widzimy się, jak już będziemy jakby na publicznym serwie.
No.
Dobra, właśnie za chwilę się zacznie giereczka. Mm. Za jedenaście sekund, więc jest dobrze. Niestety są tylko cztery osoby, ale mm, mam nadzieję, że... No, no już więcej, dobra. Mam nadzieję, że uda nam się to ugrać. Dobra, yy, wybieramy, wybieraj yy, chapter jedenaście, nie? Zobaczymy, oni chcą city jakieś. O, dobra, jest.
Jedna osoba chce.
Dobra, oni chcą, dobra, cztery, pięć osób, dobra.
Dobra.
Idealnie.
To będzie łatwe.
No i dawaj wybierz, no w sumie bym wolał bota, ale... Dobra, playera wybierz, mam nadzieję, dobra, dawaj playera i mam nadzieję, że nie będziemy my tym playersem. Mm, o nie, ludzie chcą infekcje.
Ale dobra, wygrywamy.
No, dobra. O, jest, dobra.
The players.
Okej.
Fajnie by było, gdybym ja albo ty.
I kto?
Że nie chcę być.
No. Jest!
O!
Gabriela dwa zero zero. Coś tam.
dziewięć tysięcy czterysta dziewięć.
Dobra, no i kozak. I ja ogólnie grałem w tą mapeczkę. Już tam w to mówię, ale...
This is where it signal came from.
Yy...
Czyli stąd dobiegał jakby sygnał jakiś.
No tak, no. Dobra.
Dobra, y, ja idę od razu szukać kluczy.
Yy, no ja też idę w sumie szukać kluczy.
Dobra, idę tutaj.
Ja idę na początek na samą górę, bo tam się zawsze szło. Chyba. I tutaj zawsze był... Yy, co? Yy, I tutaj gdzieś powinien być klucz. Koniecznie ostatnio tutaj był ten klucz właśnie. Um, nie wiem, czy to są kolejne klucze, bo ogólnie trzeba tam znaleźć jeden, żeby odblokować kolejne inne, więc...
O, mam niebieski. Mam y, jasno-niebieski.
Masz niebieski?
Jasno-niebieski.
O to idź do niebieskiego. Yy, nie wiem właśnie.
Gdzie jest?
Yy, o kurde, piggy idzie, uważaj. Niebieski gdzieś... Yy, tutaj, tutaj chodź, tutaj. Tu jest niebieski. Chodź. Tu jest niebieski.
O.
Ja sobie na razie wezmę tylko ammo. Dobra, otwieraj to i idziemy sobie na górę.
I tu wejście.
Tu właśnie nic nie ma, ale tutaj można sobie iść i tutaj...
O, tu jest y, zielony.
Zielony, no właśnie, no. Yy, to idź sobie ten, zielony weź.
Potrzebujemy gaśnicę tam. A zielony jest gdzieś tutaj.
Ej, zielony tutaj jest! Ej, tutaj musisz zejść tam na dół.
Tu chodź tu.
Aha, bo to trzeba.
Pa, to jest piggy i tutaj wtedy masz zielony. On nas nie, nie widzi. I tu potrzeba żółty.
O. A gdzie jest żółty, tego w ogóle nie wiem.
Yy, ma, wiesz, gdzie jest gaśnica czy coś?
Yy, nie. Ty, bo mnie P G goni. Na szczęście nie jest tak, no, tak szybko jak ja.
Kurde. Yy. Tutaj jest czerwony potrzeba. Mm.
Dobra, ja idę na górę zobaczyć, bo może coś minęliśmy.
Ja właśnie też chciałem, albo nie, tu nie można iść na górę, nieważne.
Nic nie ma.
Ale dziwna jest Zizi, bo ona tylko zabija tych, tych żołnierzy, tak nie wiem, o co tu chodzi, ale...
No, to pomaga właśnie.
Yy, jak znajdziesz, nie wiem, coś, coś jak coś znajdziesz, to...
A tutaj? Czekaj, bo tu jest. A nie, tu czerwone potrzebujemy.
Nie, Pidgey goni.
Ej, jest... Yy... Tu nie można przejść.
Co?
Potrzebujemy czerwonego klucza.
No właśnie wiem, ale nie wiem, gdzie jest. Mm, tutaj coś jest? Może? Nie, tu nic nie ma.
A i napiszcie jeszcze w komentarzu, z jakiej y, perspektywy wolicie nagrywanie filmów. W sensie, że albo moją, albo
A ty odkluczyłeś niebieski film? Niebieski kluczyk odkluczyłeś?
y, jasno-niebieski, tak.
No okej. Tam jest paliwo, ale tam nie można się dostać.
O, tu jest coś.
Yy, co?
Ej, tu jest biały. Ale nie, bo musimy mieć czołg.
Biały klucz?
A żeby mieć czołg, to musimy mieć gaśnicę. A gaśnica jest, nie wiem gdzie.
Nie, nie, trzeba mieć paliwo. No tak, w sumie tak, no.
No.
Bo nabój jest chyba tam. Yy, ktoś musi mieć klucz francuski ogólnie.
No, ale ja nic nie mam, więc jest dobrze, znaczy źle.
Tutaj Zizi idzie. Tu ze mną chodzi Piggy. Czy ty możesz mi zostawić Piggy? Bardzo bym się cieszył z tego powodu.
Może tu coś. Tu nic nie ma. Ej, no, gdzie co, gdzie, ej, nie, ja nic nie widzę już. A ty?
No właśnie też nie widzę. No może jacyś typy są takimi nieogarami, że biorą wszystko, ale później nie widzą, że to... <gasps> Nie, Piggy, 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 prawie mnie zabija Piggy.
To chodź. Gdzie to jest?
Nie, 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 nie. On mnie goni cały czas. Elo! Dobra, już uciekłem chyba od niej. Mm.
Coś jest?
No właśnie nie. On chce jakąś marchewkę.
Nie wiem w ogóle, gdzie co jest.
No ogólnie tutaj potrzebujemy, potrzebujemy gaśnicę, ale właśnie nie wiem, gdzie jest gaśnica. Ym.
Ej, już słabo, bo, bo no chyba, że oni wzięli i, i w ogóle ich nie otworzyli tych drzwi.
No właśnie wiem, bo klucz francuski y, jest tutaj, a żeby mieć klucz francuski, to trzeba niestety mieć paliwo do tego, a żeby mieć paliwo, trzeba mieć tego.
To trzeba mieć gaśnicę.
Gaśnicę, no właśnie.
Ej, chyba wiem, gdzie może coś być.
A no ale tylko nikt nie wie, gdzie jest gaśnica.
Chyba wiem, gdzie coś może być.
Yy, to wiesz, gdzie jest gaśnica? A ja mam fioletowy klucz. Jest czerwony, mam czerwony klucz!
Dobra. To ja idę po niego.
Znalazłem.
A czy ty weź sobie go.
Dobra, ja otwieram czerwone drzwiczki.
A! Uważaj, Piggy idzie.
Piggy idzie? Dobra, otworzyłem i jestem w jakimś pokoju dziwnym.
No, pułapkę nastawił.
Yy, mogę iść sobie na górę.
Pokaż.
O, jest tutaj yy, pomarańczowy klucz, biorę go. Tylko muszę to...
To weź. A ja wezmę czerwony, bo może się jeszcze coś przyda.
Dobra, wziąłem. To jest yellow key. Yy, nie wiem, gdzie, nie, gdzie są żółte drzwi, wiesz, gdzie są żółte drzwi?
Yy, nie, znaczy żółte drzwi to był safe żółty.
Ja gdzieś widziałem. A, ej, no właśnie, bez kitu. Safe to był.
To jest safe.
Tu jest safe, tu jest safe. Szybko idę otworzyć. O. Yy, gaśnica!
O, gaśnik.
Bierz. A, serio? Dobra. Yy, tutaj chodź. A, to możesz ten wyjść, dobra.
Dobra, to yy, yy, ugaszę tu.
Yy, idź ten, idź. Yy, no, ugaś tutaj i dawaj na górę, idź, yy, idź, no kliknij w to.
Jak się tym gasi?
O.
O, dobra. I jeszcze chodź na górę.
I teraz idź na górę i ja wtedy biorę paliwo i bierzemy tego, bierzemy wtedy klucz francuski.
Ja wezmę klucz jeszcze.
No i ogólnie jest kozak totalnie. Yy, dobra.
A jeśli chcecie więcej Piggy, to zostawcie łapkę w górę. Gdzie ja poszedłem?
Dokładnie, bo yy, to tam było. Tam było.
Źle poszedłem.
Tutaj chodź.
I napiszcie komentarz hashtag Piggy, to przypniemy wam serce.
No dokładnie, uważaj, to jest pułapka. Dobra, tak przejdź bokiem, o dobra. I tutaj. Kurczę, dawaj szybko, mamy cztery minuty, dobra. I ja idę sobie po, to, po paliwo. Yy, mam paliwo.
Gdzie ty miałeś klucz?
Yy, ale co klucz?
Francuski.
No tam, jak się muszę iść najpierw do czołgu, żeby mieć klucz francuski.
Aha, dobra, ja myślałem, że... Ty był uważaj, bo to jest Piggy. Ja myślałem, że yy, przy tej gaśnicy.
Yy, fio- Ej, właśnie, tutaj jest fioletowy klucz, a ja wi- A, tam chyba broń, to nie. Się nie opłaca. Uważaj, tutaj są... Shit, idzie piggy, piggy.
No wiem, widzę.
Ja idę tutaj. Ty, bo ona tutaj czeka na mnie, dobra.
Dobra, ta.
Ej, ej, tutaj nie można wyjść, bo Piggy postawiła pułapki. Musi, ktoś musi się poświęcić.
Czekaj, mam pomysł, odciągnę ją.
Weź ją, spróbuj jakoś odciągnąć, bo ona zaraz przyjdzie.
Dobra.
O, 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 dobra.
Idzie za mną.
Dobra, to ja szybko biegam pułapkę.
Dobra, teraz czekaj, ona mnie cały czas goni, ta Piggy.
Okej, to niech cię goni, ja teraz spróbuję iść do czołgu. Yy... Zginąłeś?
No.
Kurde, bez kitu widziałem cię. Nie, możesz się odrodzić?
Dobra. Nie. No ale to się poglądam. E, idź, e, przy czołgu jest?
No właśnie wiem, ona tam się kampi.
No jest przy czołgu. Aha. To jak przejdzie, to możesz iść.
No właśnie widzę.
O nie.
Jest za tobą.
Idzie tutaj, serio? Naprawdę? Yy, może ją jakoś... O, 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 może ją odciągnie? Albo nie wiem. No zostaw mnie!
No i mi też tak właśnie nie zrobił.
Dobra, ja uciekam.
No, może tego chłopa weźmie.
Dobra, wziąłem... A nie, ten typ wziął klucz francuski.
O.
Odkluczaj tam.
Ale on chyba... A, nie, on chyba wie, że jest drugi.
On nie, ona go goni.
Nam, jak nam się to uda, znaczy wam się uda przejść, to będzie kozak.
Dobra, yy, dawaj typie, idziesz. Nie pamiętam, gdzie trzeba było tego mieć. No to idzie, idzie.
Uważaj.
Właśnie wiem.
O, i y, Pidgey zgubiłeś już.
Yy, dobra, yy, klucz francuski chyba...
Twój francuski był e, tam.
Ja wiem, tam trzeba było po nabój iść wtedy. Tak, tutaj gdzieś jest. Nie, tutaj nie, ale tam były takie, takie lasery były.
No.
Gościu, weź mi daj ten klucz francuski. Bo chyba gościu nie ogarnia i tu idzie Pidgey. No fajnie, no mamy minutę, nie zdążymy.
E, tam jest e, byłaś, tylko obok to jest.
Yy, to właśnie gdzieś tutaj jest, tutaj, tutaj.
Tutaj ten.
Gdzieś chyba.
No tu, e, tu, no tu.
Tutaj. No co gościu odwala? A, on tutaj idzie. Tutaj właśnie. Tu typie. Tu. Yy, dobra, trzeba wziąć teraz ten nabój. Dobra, mam nabój.
Uważaj, bo tu może Pidgey być, nie ma.
No właśnie widzę. Tu może wejść.
Masz minutę trzydzieści.
No nie no, raczej może, możliwe, że zdążymy.
A czego potrzebujesz jeszcze?
Yy, co?
Czego jeszcze potrzebujesz?
No właśnie niższego już chyba. Yy, kartę i uciekamy od razu, nie?
Ale gdzie jest karta?
No właśnie w tamtym pokoju muszę dać nabój.
Karta chyba jest w tym sejfie. Tym, y, tam gdzie są.
Ja muszę po prostu dać nabój. O, i teraz patrz. Cyk. I yy, mogę wziąć sobie kartę.
I marchewka. A, bo dobra, nie wiem.
Marchewkę po co? Skoro już tak uciekam.
I nie pomijaj tej historyjki, bo ja przychodziłem.
No nie! No nie, nie mogę wejść.
Możesz kliknąć na to.
No właśnie wiem, ale y, ona będzie mnie, ona mnie będzie goniła, bo wie, że ja mam kartę.
Co?
O, może jakoś tak tą minę. O, i teraz szybko biegniemy.
Dobra.
Dobra, dawaj szybko, muszę zdążyć.
Jakby coś, to tego chłopa zabije, nie ciebie. Pierwszy.
No właśnie. Jest, jest. Dobra, no idź.
Chodź.
Dobra, jest. Udało się. Jest. Dobra, uciekliśmy, dobra. Y, This where is uh, mister P.
I cutscenka.
Dobra, tam jest mister P. Are we there? You escape, jest, dobra. Y, Tego, tego nie będę skipował. Y, bo nie ma sensu. Wait. Georgie, aren't the sister supposed to be watching you? Dobra. Ja ogólnie... Y, coś tam chciał grać co ten. Y, why did you... Ej, patrz, ja, ja, ja trzymam w ogóle kartę tam jeszcze. I want to see the person who hurt my family. Ej, ty, patrz, ile tam za nim jest żołnierzy. A ty to widzisz? Take Georgie. Aha, będziemy szli z Georgiem, okej.
Mm, stay close to me, Georgie, I keep you safe. Dobra, idziemy. Ja idę z Georgiem, a Zizi z tym e, królikiem będą nas chronić przed, e, przed tymi właśnie żołnierzami Piggy. It's okay, Pony, I already know.
No.
No i co? O, jest, jesteśmy. I co? Jest mister P! On jest jakimś robotem. W ogóle. Ja nie wiedziałem. Ten mister P jest jakimś robotem. I tried to make uh, these things better, but and you making them worse. Mister P, we've come, co uh, come to stop your evil plans. It can't be. Mm, you two aren't real. My mind is playing tricks on me. Ej, czemu mister P jest robotem? The people uh, let down are here to hunt me. What's Kent talking about? You two are dead. Leave me by. O kurde. Ej, to może być straszne. Dobra. We need to uh, go after him. Musimy iść za nim, okej. Dobra, już chyba koniec tej cutscenki. Dobra. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale i może y, następny odcinek, dokładnie y, nie wiem, kiedy będzie update kolejny z Piggy, ale y, jak będzie update, to y, od razu będziemy nagrywać z tego, bo według mnie Piggy to jest bardzo ciekawa giereczka. Y, I po prostu ona ma mega kozacką historię i jak y, po prostu będzie ten y, chapter dwunasty, to postaramy jak najszybciej, to postaramy się jak najszybciej nagrać y, odcinek właśnie z Piggy. No i zostawcie lajka i suba pod filmem, jeżeli wam się odcineczek spodobał. A my z Grizzlym się żegnamy. Yo, hej, siemanko, cześć, na razie, Eluwina i siema.
Pa.